Wiesz, no, każdy gada, nie? Przed walkami. Ja już się nauczyłem, że w ogóle nawet tego nie słucham, bo to gadanie jedno, a tam się zamykamy we dwóch i tam trzeba pokazać jaja, a nie przed klatką, nie?
KSW 109, ze mną Michał Michalski, zwycięski. Serdecznie gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Michał, powiedz mi, czy twój przeciwnik cię czymś zaskoczył? Bo w rozmowie ze mną wczoraj zapowiadał, że skończy się ta walka takim nokautem, jakiego jeszcze w KSW nie mieliśmy.
Wiesz, no, każdy gada, nie? Przed walkami. Ja już się nauczyłem, że w ogóle nawet tego nie słucham, bo to gadanie jedno, a tam się zamykamy we dwóch i tam trzeba pokazać jaja, a nie przed klatką, nie? Miałem wcześniejszy pogląd na jego walki, wiedziałem, że to jest twardy zawodnik, że nie pęka, że będzie się bił do końca. No i tego się nie spodziewałem, nawet tego trafienia tam w pierwszej rundzie, w tej drugiej nie podpalałem się, tylko konsekwentnie, krok po kroku. Cały czas w głowie miałem to, żeby rozegrać to na dystansie 3 rund, się nie podpalać i nie iść ogniem jako przysłowiową walę.
Mhm. Czwarte zwycięstwo z rzędu, jak smakuje?
Super, super, rewelacyjnie, wiesz. Kurde, córka na mnie patrzy, dorasta z tym KSW. No rewelka, nie? Wspaniały dzień. Nie czułem się dzisiaj zapewnie. To od razu mówię, nie będę udawał, że wygrałem kozaka przed walką. Nie czułem się zapewnie. Przegrałem tutaj kiedyś z Bartosem w ATM-ie kilka lat do tyłu. Ostatni raz jak się biłem, więc chciałem to odczarować. Duża presja. Czwarte zwycięstwo, wiesz, jak idziesz od zwycięstwa do zwycięstwa, to już nie chcesz przegrać, nie?
Udało się.
No bo to już kieruje cię, wiesz, coraz wyżej.
No tak, no. No, tym bardziej, że to już jest czwarte i za chwilę idziesz w stronę pasa, więc za chwilę ta walka się gdzieś na horyzoncie pojawi pewnie.
Czwarte zwycięstwo, właśnie. Dokładnie. Tak jest, no. <laughs> Nieskromnie powiem, że chyba się należy pomału, nie? No kurczę, 4 zwycięstwa.
No.
Ja wiesz, ja chcę się bić z każdym. Chciałem się bić teraz w sierpniu, obojętnie z kim, czy to był ktoś z rankingu, czy piąty, czwarty, drugi, na zastępstwo do walki o pas.
No.
Ja się mogę bić z każdym, mi to nie przeszkadza, sobie nie wybieram rywali, tym bardziej, że jestem na samym końcu kariery, więc ja chcę samych mocnych walk, które jak najszybciej mnie wywindują do walki o pas i no i stoczę tę walkę o pas.
To następny w takim razie.
Mistrz.
<laughs> Przekonaj Wacława, proszę bardzo.
<laughs> Mistrz. No kurde, no i ja nie mam, ja nie mam za dobrze gadane, wolę pokazywać to w klatce.
<laughs> Twój czas dla Wacława. <laughs>
Kurde, no myślę, że udowadniam to z każdą walką.
Michał, no twoje walki się fajnie ogląda, no kurde, no ale no tak, no nie ukrywajmy, no.
Dziękuję ci bardzo. Daję z siebie wszystko, wiesz, całego siebie tam zostawiam w tej klatce. Dużo mnie to kosztuje i emocjonalnie, i fizycznie, i psychicznie, mnie i moją rodzinę. Kurde, no, ale dążę jeszcze do tej walki o pas cały czas. To jest moją myślą przewodnią, chciałbym to zrobić.
No i kurde, no wiesz, nie będę się tu prosił czy coś. Uważam, że po prostu zwyczajnie mi się należy, gdzie wcześniej uważam, że już mi się należało, że byłem pominięty, w niektórych nawet nikt ze mną nie usiadł do żadnej rozmowy, czy w razie czego bym było do tej walki o pas, nawet nie wystosowano żadnych rozmów. Ja się nie gniewam, broń Boże, nie krzyczę, pokazuję w klatce, że mi się należy.
Jesteś jednym z tych zawodników jak Andrzej Grzebyk, nie? Andrzej kogo dają, tak się bił, też cierpliwie czekał o tą swoją szansę na ten pas, aż w końcu dostał, ale też musiał do tej <laughs> walki.
Tak. No dokładnie. Wiesz, no, ja sobie zdaję sprawę z tego, że bicie się o pas to nie jest, że ty se krzykniesz i że ty się chcesz bić po jednej wygranej walce.
Tak.
Wiem, to trzeba utorować, trzeba, wiesz, przejść dokładnie, przejść w tej klatce przez wszystko, nie?
Pokazać, że zasługujesz.
Ja uważam, że przeszedłem. Naprawdę dwie, trzy ciężkie walki odbyłem. Wróciłem w ogóle do kategorii wyżej z przytupem, z 7-7 tu przyszedłem, jestem po czterech wygranych. No wszystko w rękach KSW, nie?
Mhm.
Wydam stosowny post, jak dojadę do domu.
Dobra, Michał, a powiedz mi...
Oznaczając Wojsława, Kawula i...
<laughs> Michał, a powiedz mi, jak twój stan zdrowia? Czy coś się stało poważniejszego, co mogłoby cię znowu nam spowolnić i zabrać na jakiś dłuższy czas z KSW? Czy jest wszystko ok?
Wiesz co, jest wszystko ok. Chyba na tą chwilę. Jestem trochę poobijany gdzieś w jakieś palce tam, tak.
No gdzieś tam na twarzy też lekko widać, no ale to wiadomo.
Ale no, ale ogólnie byłem po walkach połamany i było dużo gorzej, a dzisiaj się czuję naprawdę dobrze, nic mi chyba nie jest.
No i najważniejsze, bo tak było i jeszcze, żeby to się nie zmieniło, bo wiadomo, teraz jeszcze jest adrenalina, to wszystko jeszcze...
No. Tak, dokładnie. Jutro rano wszystko wyjdzie.
I tak, to jeszcze wszystko trzyma. No dobra, Michał, co? Ja ci jeszcze raz serdecznie gratuluję zwycięstwa.
Bardzo dziękuję.
Obyśmy cię częściej widzieli, obyś dostał tą walkę o pas, bo myślę, że to będzie bardzo ciekawe i starcie, i mocne starcie.
<laughs> Dziękuję bardzo.
I żebyś tych kontuzji nie łapał, żebyś się nie musiał leczyć i nie znikał na dłuższy okres nam i tyle.
Też bym tego sobie życzył. Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję ci.
Jeszcze raz serdecznie. Możemy.